Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i lecimy, bo dzisiaj jest naprawdę dużo informacji. Będzie mail na samym początku, już go może od razu pokażmy. Będzie o jedzonku to za chwilę i będzie o tym live streamie, który wczoraj było o trzynastej w chińskiej wersji, około dwudziestej naszego czasu był w angielskiej wersji i zrobię wam skrót, który będzie dość długi. To oryginalnie trwało ponad czterdzieści minut, więc jada, jada, jada. Dostaliśmy ten mail z podziękowaniami, pierwszy z czterech, w sumie będzie osiemset primogemów, dzisiaj jest dwieście, codziennie będzie dwieście przez najbliższe cztery dni z dzisiaj włącznie, czyli przez najbliższe trzy dni jeszcze. Jeżeli chodzi o event While It's Warm, jestem zdziwiony, bo ja dzisiaj nie miałem żadnych, absolutnie żadnych problemów. Wykonałem wszystko przy pierwszym podejściu i zajęło mi to łącznie może, nie wiem, sześć minut, jakoś tak. Więc lecimy z pierwszą częścią eventu While It's Warm, czyli Good Hunter Express i od Sary musimy dostarczyć jedzonko w sto dziesięć sekund bez obrywania żadnych obrażeń i żeby na nas żadne efekty nie działały, co oznacza, że jak pada deszcz, to po prostu musicie poczekać, ale cała reszta jest prosta do osiągnięcia. Tu będzie widać, że jest nowa mechanika, to jest coś, co przy tym podejściu i chyba przy drugim podejściu też będzie, przy trzecim podejściu poszedłem taką ścieżką, że tego nie będzie widać, ale zakładam, że to jest. Będą się spawniły moby, które będą nam próbowały przeszkadzać. Wymyśliłem sobie tą trasę od góry, pójdę, będę się próbował wspiąć i przebiec tam. Ale najkrótszą trasą, którą miałem tak na oku, że to będzie najłatwiejsze do złapania, to nie będzie stanowiło żadnego problemu. Obracam się, lecę i lecę w stronę góry i tu się będę wspinał. I nagle patrzę, puf, no są już? O, puf, nagle są wrogowie, więc okej, w bok. Pamiętajcie, że możecie biegać. Na tym możecie biegać, chyba na drugim możecie biegać, na trzecim chyba nie będziecie mogli biegać. I tutaj jest Minotaur z kolei, więc na to trzeba uważać, ale tu można skoczyć na głazy i zacząć się wspinać do góry i już nie ma zagrożenia. Ten Minotaur chyba czymś nie rzuca, przynajmniej nie prędko, a tamte moby pozostały poza zasięgiem, więc zanim któryś tutaj przybiegnie i zacznie strzelać, to już będzie po ptokach, ja już będę na górze. Tutaj można lecieć albo naokoło troszkę, albo się wspiąć. Wydaje mi się, że minimalnie szybciej będzie, jak się wespnę, właściwie wskoczę na górę. I cała trudność tej trasy jest już teraz wykonana. Jedyne co musicie, to dostać się na górę, przebiec na samą krawędź i przelecieć na dół do tego gostka, który tam stoi i czeka na jedzonko, bo on jest na tej, na, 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 na tym gzymsie jeden niżej od nas, więc e, tak. Lecąc od drugiej strony zapewne trwałoby to wieczność. No ale co zrobić? Za chwilę go będzie widać i jap, i mamy to, lecimy, lądujemy, jesteśmy. Oddajemy coś ciekawego dał na koniec? O, Nemo, Mushroom i Mora. Aha, czyli to jest to, co na początku jest tam oznaczone, że dostaniemy. Okej. No i dobra, jesteśmy w Wangshu Inn. Będziemy robili Wangshu Take Away. Nie będziemy mogli tym razem glidować, sprintować i oberwać. Mamy osiemdziesiąt sekund. Wydawało mi się, że tu można sprintować, jednak nie. Więc e, tak, jako że jesteśmy w Liyue, to jest to utrudnione, bo w Liyue, wiecie, jest dużo gór, dużo, może nie pagórków, tylko takich ostrych szczytów. Góra, dół, góra, dół, góra, dół i to jak zwykle będzie stanowiło problem, ale tym razem nie będzie najgorzej. E, podszedłem do tematu w ten sposób, że po prostu o, tuptam na pałę przed siebie, unikając wszystkich przeciwników i atak w dół, jak tylko będzie jakaś większa góra, więc start delivery. Macie tutaj do wyboru teleport na dole i na górze. Ten na górze jakbyście wybrali, wydaje mi się, że tam nie będą się spełnili wrogowie, że to jest zaprojektowane, że większość graczy poleci tą stroną. Więc tu mi się zespełnili wrogowie, bo będę szedł taką ścieżką, która jest no dość o, oczywista, nie? Więc nie wydaje mi się, żeby pierwszym wyborem dla większości graczy był tamten teleport. Jeżeli tutaj wam nie będzie szło, to tam jedynym zagrożeniem jest e, wioska Hilichurli, która jest po drodze, którą można zgrabnie ominąć. O, widzicie, tutaj łucznicy, ale jak się przylepicie do lewej strony ściany, nie powinni się zagrować, przynajmniej nie na tyle szybko, żeby narobić nam jakiś szkód. Będzie można tutaj skoczyć i polecieć w dół nie na skrzydłach, atakiem, atakiem, o! Pum! Jesteśmy bez e, zgarniętych obrażeń i możemy tuptać. E, tu chyba można się było zamoczyć, jeżeli dobrze pamiętam, ale postaram się i tak tego uniknąć, bo po co ryzykować i biec całą tą trasę. One more time, jeżeli mogę tu się zsunąć, przejść i bez wchodzenia do wody. Up, up, up i do tej pani oddać jej jedzonki. I jest! Trudno wybitnie jakoś nie było, daliśmy radę. Jesteśmy na ostatnim, czyli Wanmin Restaurant i Wanmin Fresh. Misja, gdzie mam sto dwadzieścia sekund bez sprintowania i bez oberwania jakichkolwiek obrażeń. Nie będzie najgorzej, tym razem jest to trasa bardzo prosta. Jeżeli macie ze sobą Beidou, to polecam ją złapać do teamu, bo można tam pomknąć od drugiej strony i na Beidou jest więcej energii na pływanie, więc nie utoniecie sobie. Mam nadzieję przynajmniej. I wydaje mi się, że to się da szybciej zrobić teleportem od góry, ale zrobiłem tym teleportem od prawej strony, bo tam y, nie są wymagane żadne specjalne postacie, więc można po prostu sobie przetuptać. Lecimy, wybieramy teleport, ten po prawej, ten z góry dla pływających, ten po prawej dla tych, którzy no nie pływają. I tu jest taki trik, że jak się odwrócicie i zaczniecie sobie tuptać, oczywiście pamiętajcie, bez biegania, i będziecie próbowali przelecieć tą ścieżką prosto, to zespawnią się Hilichurle z kuszami i będą próbowali do was strzelać. Więc próbujecie trzymać się relatywnie bardzo po prawej stronie, żeby ominąć te głazy z prawej strony. Wtedy te Hilichurle się nie zespawnią koło ścieżki. Można oczywiście połapać sobie jakieś bonusy. No i żadnej trudności dalej już nie powinno być. Tuptacie tam, gdzie da się przepłynąć kawałek, na przykład zaraz będzie się dało przepłynąć, no to możecie śmiało przepłynąć. I właściwie to jest chyba najprostsza, nie najtrudniejsza, najprostsza Misja, jaka do tej pory była z tym dostarczaniem jedzonka, żadnych zagrożeń, żadnych problemów, tylko omijacie wszystko prawą stroną. Tam może się druga grupka zespawnić, jeżeli pójdziecie przez bramę. Żal marnować czas, omijacie prawą stroną. Tutaj stwierdziłem, że szybciej będzie po prostu przepłynąć na pałę niż ominąć to lewą stroną. Nie jestem pewny, czy mam rację, ale stwierdziłem, że wolę nie ryzykować, jeżeli chodzi o spawniące się moby, no bo nie mogę oberwać, więc płyniemy, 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 płyniemy. O ja cię kręcę, jak to długo trwa. Może jednak tamten teleport z góry nie będzie szybszy, zobaczymy. <laughs> Jakby ktoś testował teleportem z tamtej strony i próbował płynąć, niech da znać, czy się zmieści w czasie, czy to jest w ogóle wykonalne, bo tak założyłem, że przy Baidu to się uda, ale niekoniecznie mam rację, więc taka sytuacja. I jest ten koleś w słomianym, słomkowym, czy jak to się nazywa, kapeluszu. Oddajmy mu, co zamówił i niech spada na drzewo. Jup, i jak dostaliśmy ostatnie surowce, te do ulepszania broni, pamiętajcie, wejść do eventu i odebrać nagrodę. Dopóki nie klikniecie tego click to claim, nie dostajecie primogemów, więc najważniejszy etap całego tego eventu to jest odebrać sześćdziesiąt primogemów. Jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do livestreama. Czy to tu było? Czy ktoś może mi powiedzieć, czy widział te ośnieżone rzeczy? Bo ja mam wrażenie, natknąłem się na to robiąc dzisiaj daily, mam wrażenie, dość nieodparte wrażenie, że tego wcześniej tutaj nie było. To nie wchodzi w interakcję z moimi ognistymi postaciami, nie aktywuje się jak to traktuję lodem. Nie wymyśliłem, co się z tym może dziać, ale wydaje mi się, że nie widziałem tych ośnieżonych małych pilarów, czy co to to jest wcześniej, że tego jakby tutaj nie było. I zastanawiam się, czy to nie zostało aktywowane z jakimś hotfixem ostatnio, jako element przygotowania do czegoś, co będzie w Dragonspine. Jeżeli widzieliście to wcześniej, dajcie mi znać, bo może się mylę, ale byłem zdziwiony, że to dzisiaj zobaczyłem, tak sobie biegnąc, takie what? Czemu, czemu to jest śnieg? No dobrze, lecimy, bo tego jest masakrycznie dużo. Wczoraj był stream, właściwie dwa streamy, dwa razy ten sam stream. Najpierw około trzynastej naszego czasu był w Chinach, po chińsku oczywiście, a później drugi raz to samo po angielsku około dwudziestej naszego czasu. Postaram się zrobić mniej więcej skrót, ująć najważniejsze informacje, aczkolwiek zapewne nie wszystkie. Jeżeli będziecie chcieli obejrzeć całość, jest link w przypiętym komentarzu, tudzież karta przypięta. Polecam jak najbardziej, bo ten stream jest prowadzony przez dwie osoby, które to są aktorami podkładającymi głosy za Paimona oraz, jak on się nazywa, Aether, ta męska wersja Travelera, więc można się troszkę pośmiać, jest fajnie, no ale wymaga to angielskiego, jeżeli ktoś w angielskim nie siedzi, no to postaram się zrobić jako taki skrót. Przede wszystkim sporo rzeczy, o których ostatnio mówiliśmy, się potwierdziło, na przykład wiemy, że Rosaria pojawi się w Dragonspine, nie wiadomo, czy będzie na banerach, czy nie będzie na banerach, tak czy siak. Wiemy, że jest in-game, że będą pokazali ją na streamie i jest jedną z sióstr zakonnych, tego nie wiedziałem, tego się nie spodziewałem, czyli ma jakieś powiązania z Barbarką.
Tego się nie spodziewałem. Inne rzeczy, które zostały potwierdzone, to, że będzie również Albedo i Ganyu na banerach najprawdopodobniej i Albedo będzie pierwszy. O Albedo będzie w ogóle dużo. To oczywiście, czego nie udało się <laughs> ukryć praktycznie od samego początku i właściwie było potwierdzone już dawno, dawno temu, to, że pojawi się ten nowy obszar, będzie Dragonspine i będziemy mogli poszaleć w nowym regionie. To jest de facto w ogóle pierwszy region, który zostaje tak do gry dodany jako całość, nie jakiś tam mały dunk, czy jakaś misja, czy jakaś jedna ręka, tylko cały duży kawałek mapy, więc to jest nowa sytuacja zarówno dla nas graczy, jak i dla twórców. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mogą być jakieś zgrzyty, trzymamy kciuki. Patrząc po ostatnich premierach <coughs> Cyberpunk, to zgrzyty mogą być dość bolesne, ale mam nadzieję, że pójdzie gładko. Naprawdę liczę na to, że pójdzie gładko. Na tym nowym rejonie pojawią się nowe potwory od Cryo, będzie jakiś taki Yeti potworek, będzie nowy mag, ta czarodziejka czy wiedźma właściwie od Cryo, cały zestaw lodowych hilichurli oraz nowy golem. I z tego co wiem, to nie są jeszcze wszystkie moby, z którymi przyjdzie nam się klepać, nie mówię tutaj o bossach. Na szczytach Dragonspine będzie działał na nas permanentnie pasyw, który teraz dostał swoją oficjalną nazwę. To się nazywa Sub-Zero Climate, czyli klimat poniżej zera wiecznej zmarzliny. Ten nigdy nie topniejący śnieg ma jakieś znaczenie fabularne i będzie in-game wytłumaczenie, dlaczego tam jest zawsze zimno, dlaczego tam jest zawsze lód, dlaczego tam jest zawsze grubo poniżej zera. Sub-Zero Climate będzie na nas działał cały czas permanentnie, kiedy będziemy właśnie na Dragonspine i będziemy musieli się przed tym jakoś bronić. Będą takie specjalne cusie do zapalania, przy których będziemy mogli się ogrzewać, więc tutaj na wagę złota postacie, które podpalają. Ale zostanie dodany też nowy itemek, taki prywatny termos z ciepłą kawą, którym będziemy mogli się ogrzewać, kiedy zrobi się naprawdę źle. Z tego co rozumiem, jego wzorzec będzie do zdobycia, do wykrawcenia, a później do używania. To jest o tyle ważne, że w regionie Dragonspine będzie dużo nowych puzelków oraz znajdziek i to znajdziek też połączonych z puzelkami. Trzeba będzie pokminić, pokombinować i jakoś sobie z tym poradzić. Będzie też sporo czegoś, co ja prywatnie nazywam mapkowymi eventami po Guild Warsie dwójce zasadniczo, czyli będziemy szli, będzie coś się działo i będziemy mogli wziąć w tym udział. Aczkolwiek możliwe, że będzie to zorganizowane w sposób aktywowanych przez gracza triali. Za to wszystko będziemy dostawali coś w stylu nowej waluty, której oficjalne tłumaczenie bardzo odbiega od tego, co było tłumaczeniem z chińskiego, tak przez translatora. Crimson Agates, czyli karmazynowe agaty. Wszystkie agaty, ręce do góry! I będzie to wszystko połączone z tymi czerwonymi drzewami, tymi rejonowymi eventami i to będzie waluta, za którą będziemy mogli na przykład dostać bronię, to znaczy wzorca na bronię. Żeby nie było, że nie mam żadnych dziwnych skojarzeń, to doszliśmy do Entombed City, e, czyli pozostałości po jakiejś wielkiej cywilizacji, która Zaginęła. Została przysypana pod śniegiem i lodem. Nie to żeby krasnoludy i A of the North w Guild Warsie Match, bądź też te pseudo-krasnoludy, czy to tam były elfo-krasnoludy w serii Elder Scrolls. Dwemer, Dwemer, jakoś tak się tam one nazywają. Tak czy siak, jak zobaczyłem tą bramę z Entombed City, to było takie o, mój klimat, idziemy bardzo w moim kierunku w ogóle. Wszystko, co jest związane na razie z Dragonspine'em, podoba mi się okrutnie. Poza tym, że nie mam żadnych postaci pod Pyro przygotowanych, żeby móc sobie z tym contentem sensownie poradzić. Au. No dobrze, w questach ma się również pojawić prywatne story do Albedo na samym początku. I ta misja od Albedo, prywatna historia, będzie prowadziła do fabuły Dragonspine'a, czyli jest takie połączenie story postaci i potem dopiero robimy fabułę Dragonspine'a. Wydaje mi się, że można zrobić tylko fabułę Dragonspine'a i olać historię Albedo, ale są one połączone. Co ważne, pod kątem tych misji zostaje dodana nowa opcja, czyli autodialog. Nie będziemy musieli klikać, żeby dialog szedł dalej, postacie będą gadały bez zatrzymywania się co trzy sekundy, żebyśmy kliknęli, co nie zmienia faktu, że to jest chyba opcja włącz, wyłącz i możemy no dalej klikać, jeżeli komuś jest tak wygodniej. Oczywiście wciąż będziemy musieli wybierać kwestie dialogowe za Travelera, jeżeli będzie miał on coś do powiedzenia. Cała ta historia ma oscylować wokół tego miecza przeklętego, który jest związany zarówno z historią Albedo, dlatego ten miecz konkretnie ma bonusy dla Albedo, jak i z Dragonspine'em. I jeżeli nie macie w tym momencie żadnych vibe'ów od Wrath of the Lich King, to, to, to ja nie wiem, gdzie byście się uchowali przez ostatnie piętnaście lat gamingu, czy dwadzieścia nawet. Moment. Ile lat temu był Wrath of the Lich King? dwanaście! trzynastego listopada dwa tysiące ósmego wyszedł Wrath of the Lich King i to będzie dwanaście lat. Poczułem się staro. Jeżeli zastanawiacie się, ile kontentu będzie do ogrania w nadchodzącej aktualizacji jeden dwa, to można to ułożyć, wiecie, taka piramida potrzeb, warstwowo. Najpierw jest na samym dole cały Dragonspine i wszystkie rzeczy, które się tam dzieją, czyli mamy nową krainę, gdzie będą nowe skrzyneczki, nowe puzelki, nowe rzeczy do znalezienia i zrobienia. Minimalnie powyżej tego jest fabuła postaci, czyli Albedo i te rzeczy, które są związane z wejściem do Dragonspine'a. Powyżej będzie event The Chalk Prince and the Dragon, który z tego co rozumiem zorganizowany jest bardzo podobnie do Unreconciled Stars, będzie podzielony na akty i będą też działania poboczne, które pozwolą nam tam pofarmić walutę, pozdobywać różne rzeczy, które doprowadzą do zdobycia super nagród. I na tym wszystkim będą jeszcze trzy pomniejsze eventy, które niekoniecznie będą się działy w ogóle w Dragonspine. Będzie to Hypostatic Symphony i z tego co rozumiem ma to być troszkę trudniejszy event dla tych graczy, którzy preferują wyzwania. Pójdziemy tam w szranki z różnymi hypostazys, czyli z tymi kostkami energetyczną od Anemo i tą Geo. Te kostki będą odpowiednio zboostowane i będą miały nowe zdolności, których nie miały do tej pory, co oznacza, że możliwe, że dojdą te nowe ich skille na wyższych poziomach świata.
Ja bym się naprawdę nie obraził, bo te kostki już są tak banalnie proste, że zasypiam farmiąc surowce. Kolejny event to jest ten związany z czymś, o czym mówiliśmy kilka ładnych odcinków temu. Pamiętacie Seelie? To są te takie niebieskie duszki, które spotykacie na mapie, to jest chyba to samo, które prowadzą was do jakiegoś pilara, ich miejsca spoczynku, nie wiem jak to nazwać. Jeżeli doprowadzicie je do tego miejsca, to dostajecie skrzynkę z nagrodą. W swoim rozumieniu nawiązywać to miało mniej lub bardziej do Fairy, do tej wróżki, do tego Wispa z serii Zelda, tego niebieskiego badziewia ze skrzydełkami, które prowadzi Linka na jego zgubę. W nadchodzącym mini-evencie Lost Riches będziemy mieli odwróconą sytuację. To my będziemy te Seelie zabierali na przechadzki, to my będziemy im pokazywali co, gdzie i jak, no bo one są malutkie i głupiutkie i głupio by było, gdyby one kogoś miały gdzieś prowadzić. Nie to, że dziabnięcie trochę w stronę Nintendo i Zeldy. Nie, wcale. I z tego co rozumiem, Lost Riches będzie zorganizowany w ten sposób, że znowu będziemy farmili jakąś tam konkretną walutę, za którą będziemy mogli wybrać sobie nagrody. Między innymi będziemy mogli sobie kupić permanentnie do zachowania Seelie, które za nami będzie latało. Do wyboru mają być trzy kolory: błękitny, różowy i żółty, jeżeli nic nie pokręciłem. I ostatnim mini-eventem, który został zapowiedziany na chwilę obecną, czyli prawdopodobnie ostatnim, który się pojawi w nadchodzącej aktualizacji, jest Marvelous Merchandise, czyli event, który możecie kojarzyć. Pojawi się ten taki dziwny kupiec, troszkę szalony, któremu będziemy pomagali zbierać różne zwykłe rzeczy, żeby dostać za nie fantastyczne nagrody. Tym razem ten event zostanie troszkę ulepszony, zmieniony i to nie jest kopiuj wklej kontentu, który już był. Najwyraźniej będzie można to robić w koopie u naszych znajomych i tam będą czekały na nas inne rzeczy. Czyli ten event będzie w mniej lub bardziej randomowy sposób dobierał się na konkretne postacie, na konkretnych graczy. Jeżeli skoczymy do naszego znajomego, to będziemy mieli podobne zadanie, aczkolwiek nie takie samo. Ciekawa koncepcja, zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy też kolejne potwierdzenie do rzeczy, o której niedawno mówiliśmy, czyli pojawią się nowe sety artefaktów. Będą Cryo i będą Hydro, co oznacza, że pojawi się nowa domenka Peak of in the coś tam. Nie byłem w stanie zrozumieć, co Paimonowa aktorka wymawia. Nie, nie rozpoznałem tego słowa. I nowa domena oczywiście będzie umiejscowiona w Dragonspine, więc będzie po co się tam kopnąć, będzie co odblokować i będzie co robić ze znajomymi. Na sam koniec tych informacji jeszcze słowo uściślenia. Pytaliście się, czy nagrody za Ascension naszych postaci, które wykonaliśmy przed tym patchem, będą dawane retrospektywnie. Tak, to będzie działało w ten sposób, że jak wejdziemy sobie w Ascension danej postaci, to będziemy mieli zaznaczone nagrody do odebrania. Na sam koniec jeszcze jedno sprostowanie. Wczoraj stwierdziłem, że w nadchodzących banerach poszły plotki, to nie są potwierdzone info, zaznaczałem, że najprawdopodobniej pojawi się tam Barbara, Sucrose i Fischl jako postacie towarzyszące na nowych dwóch banerach. I to info poszło z tych samych źródeł, które do tej pory poprawnie przewidziały postacie towarzyszące dla ostatnich dwóch banerów, zarówno dla Childa, jak i teraz dla Zhongli. Stąd też pokusiłem się, żeby podać tą informację dalej i wygląda na to, że ona może być nieprawdziwa, bo pierwszy raz przynajmniej, kiedy ja kojarzę, MiHoYo odpowiedziało, że to się raczej nie stanie. Przy czym wymienili tylko trzy postacie, Barbara, Sucrose i Fischl najprawdopodobniej nie pojawią się na nadchodzących banerach. Tam był jeszcze Bennett. Bennett został przez nich pominięty, nie wiem, czy to jest znaczące, czy to nie jest znaczące. Tak czy siak, ja bym naprawdę chciał Bennetta i Fischl na banerze z Albedo, bo będę rolował. Nie wiem, jeżeli z Albedo będzie na przykład Amber i Xiangling, czy jak ona tam ma, to rolował nie będę w ogóle, więc w sumie w interesie MiHoYo jest, żeby ta Fischl tam była. A w interesie wszystkich jest, żeby Bennett tam był. A więc szanse na Barbarę, Sucrose i Fischl spadły drastycznie, na Bennetta pozostałe dalej, tak jak mówię, pięćdziesiąt pięćdziesiąt może max w porywach. I to tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się następnym razem, zapewne jutro, gdzie będzie kolejny odcinek z biegania z jedzonkiem i może jakieś jeszcze ciekawe dodatkowe informacje uda mi się dla was dorwać i przedstawić. Miłego dnia, dobrego jedzonka i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
O ja cię kręcę. Streściłem czterdzieści pięć minut pseudo-live'a do dwudziestu minut nagrania, które muszę skrócić gdzieś tak o połowę. Do dzieła w montażu!